Upływa szybko życie, jak potok płynie czas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas.
U mnie nuda. Od dwudziestu ośmiu lat ten sam mąż. <laughs> Nie, no cieszę się z dzisiejszego spotkania bardzo, że możemy po tylu latach znowu się spotkać i mam nadzieję, że będzie kolejne nasze spotkanie.
Ja tu obok siedzę. Ja...
Nie, bo to będzie długa historia.
Y, <laughs> Dobra. Jest w Portugalii. Nieprawda. Ja, ja ten, jak się nazywał ten chłopak, który, y, z którym z nim jeździłam? On tutaj mieszkał y, na Paprocanach.
Paprocanach tutaj?
<laughs>
Naprawdę.
Na Wilkowyjach.
Na Wilkowyjach.
Amant, Amant, Arek, Boiski oraz Skórek.
Skórek! I to był mój kolega. I to był mój kolega, z nim siedziałam na przystanku i prowadziłam intelektualne rozmowy. Naprawdę. On był taki fajny. Um, I zawsze pamiętam, dwa przystanki z nim jechałam. Naprawdę. Mieliśmy parę takich fajnych rozmów.
Ania, a mogę powiedzieć anegdotę z tobą? Jak jechaliśmy na wycieczkę?
Jeszcze raz? No mów.
Ta anegdota to jest. Jak jechaliśmy na wycieczkę szkolną, to dziewczyny spotkałyśmy się u mnie, pamiętacie? Marysia?
Ja chyba pamiętam, bo to dzieciom opowiadam. Jakaś wstydliwa, coś czuję.
Tak, no i umawiałyśmy się, jaki alkohol będziemy brać na wycieczkę.
No. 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 Ja powiedziałam?
I Ania, Ania mówi, proszę was, proszę was, weźmy adwokat, weźmy adwokat, ja tak lubię adwokat. A my mówimy, Aniu, ale adwokat jest za ciężki. Ona to nic, ja go poniosę.
To jest kultowa historia u mnie w domu. Ja to wszystkim dzieciom opowiadam. To nie znaczy, że byłam tępa, tak?
Tak. Nie, nie, nie.
Nie, ale to jest, ale faktycznie ten likier to waga, słuchaj, półlitrowej flaszki.
Kitrałyśmy się, kitrałyśmy, moja mama mówi,
Basiu, powiedz coś o sobie.
Ojejku, moje życie jest też bardzo bogate, a my nie mamy tyle czasu, naprawdę. Ja zdążyłam też swoje życie trzykrotnie zmienić, ale jak mogę powiedzieć dzisiaj, tak, to jestem dwa tysiące dwudziesty drugi rok, na ten moment, po pandemii, jest dla mnie najszczęśliwszym rokiem od wielu lat. Mówię to całkiem serio, mam poczucie, że kocham swojego męża, jestem kochana, mam dwie fajne córki, mam psa, który robi za synusia, odkąd córki wychodzą z domu. E, co jeszcze? Zmieniam pracę, chcę założyć własny gabinet, już myślę, że dojrzałam do tego, że już pora jakoś na własny tutaj wizerunek popracować. No i nie wiem, no naprawdę jest bardzo dobrze na tym świecie.
Jaki gabinet?
I bardzo się cieszę oczywiście naszym spotkaniem.
Jaki gabinet?
A psychoterapeutyczny.
Natomiast ostatnio wróciłam myślami do wierszy, bo jak w, w szkole pisałam wiersze i później jeszcze trochę wszystko trafiało do szuflady. I pamiętam kiedyś tak sobie myślałam, że jak przyjdzie taki dzień, że na przykład siądę i nie będę potrafiła nic napisać i że wtedy myślałam, że to będzie taki straszny dzień, co ja wtedy, co ja wtedy zrobię, jak, jak, jak nagle tak przestanę umieć, że tak umieć powiedzmy składać te, te, te słowa w jakiś tam sposób dla mnie ważny. A potem to jakoś tak samo się stało z dnia na dzień, że, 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 że przestałam pisać. Zdarzy mi się tak raz do roku może coś tam parę, parę zdań e, złożyć, jeżeli chodzi o takie poważniejsze rzeczy, bo tak jakieś rymowanki dla, dla dzie- dzieciaków z rodziny gdzieś tam, no to, to tak, ale tak. I, i ostatnio właśnie tak myślałam, bo teraz właśnie taka jest postęp techniki i tak dalej, każdy sobie swoje książki wydaje i wydaje. I właśnie pomyślałam o tym, że można by wrócić do tego, od, od, odkurzyć, odkurzyć, poskładać to, spróbować jakoś złożyć i może coś, coś zrobić. Ale to, że tak powiem, to będzie dojrzewało chyba jeszcze dosyć, dosyć długo. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że, że najdziwniejsze w zasadzie, że wszystkie moje wiersze są e, smutne w zasadzie. A e, że tak powiem, nie, nie czuję się, że tak w ten, w ten sposób. Natomiast lubię smutne piosenki i tak mi te, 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 że te, te, te słowa tak mi się zawsze na smutno składały. Ale jeden mój wiersz pamiętam, yy, motywacją do jego napisania. Gdybyście usłyszeli, jaka była motywacja do napisania tego, no to, to byście nie uwierzyli, że coś takiego mogło spowodować napisanie wiersza. Yy, ale bardzo, bardzo go lubię i, i może ma, ma bardzo szeroki właśnie takie, może być szeroko rozumiany. Każdy, każdy może go sobie tam na swój sposób przetłumaczyć. Najgorzej jest, kiedy zgaśnie nadzieja. To jakby połowa mnie umiera. I kończy się wszystko, wszystkiemu sensu brak. Potem uczę się od nowa czuć życia ciepły smak.
Nie, tak, ja potrafię dużo mówić, oczywiście też miałem bogate życie.
No to proszę.
Żony zmieniałem, także...
Żony dziennie.
Poza tym jestem też nauczycielem, także... Yy, tak, jestem nauczycielem.
Jesteś nauczycielem? To opowiedz coś o tym. Czego uczysz?
Duże dzieci uczę.
Dzieci takich dorośli.
Takie duże dzieci, dorosłe już dzieci uczę.
Mhm.
Jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym. Jest to część mojej działalności, ale lubię to, muszę powiedzieć.
A na jakiej uczelni?
Na najlepszej uczelni na świecie, a może nawet w Małopolsce. Także.
A G H.
<laughs> Tak.
Ale czego?
Ja jestem zawodowych przedmiotów.
Mhm.
Energoelektronika, elektronika, takie rzeczy. I też To, to, że uprawiam ten zawód, sprawia, że go doceniłem.
Mhm.
Jest to trochę inna jakby bajka niż pewno użeranie się z takim młodzieżą, jak my byliśmy. Chociaż chyba byliśmy łatwiejszą młodzieżą niż teraz.
Mhm.
Mniej wymiarową. Nie było tylu środków przekazu, tyle zagrożeń. Chyba tak.
Mhm.
I też inaczej odbiegaliśmy świat, mi się wydaje, mieliśmy więcej jakichś wartości, yy, szacunku do kogoś.
No i więcej rozmawialiśmy ze sobą, a nie tak jak w tych komputerach teraz siedzimy i siedzimy.
A powiedz mi, jak wspominasz szkołę?
Bardzo ciepło. Bardzo sobie cenię te relacje, które trwają i relatywnie rzecz biorąc to głębsze i y, y, najtrwalsze właśnie takie znajomości czy przyjaźnie, one mają korzenie w szkole średniej, bo no, na studiach czy, czy, czy później no, poznałem oczywiście jakichś ludzi, jakąś grupę, natomiast no, tutaj niezmiennie co pięć lat systematycznie się spotykamy, pewno w wąż, węższych grupach y, częściej y, o sobie wiemy, troszczymy się o siebie, y, rozmawiamy na temat swoich dzieci, problemów, czy też sukcesów. I no to jest chyba fajne.
No więc tak skończyłem studia, tak więc później to właściwie już tylko się starzałem, nic tak niespecjalnie później w życiu jakby wyszło. No, aktualnie pracuję, też akurat też i no i tak właściwie to nic więcej.
Cieszę się, że tu przyszedłeś.
Tak, tak. W Gliwicach.
Jeszcze raz.
Politechnika w Gliwicach. No tak to, tak ani jakichś takich marzeń nie spełniłem zasadniczo. Tak właściwie tak to, tak mi to przeleciało, tak trochę ten czas tak jakby powiedzmy między palcami, że tak można powiedzieć, że ale no, skończenie studiów taki był sukces, a później to, to już tak nie bardzo. Nie? Chociaż w życiu spotkałem dosyć różnych dziwnych ludzi w dziwnych miejscach byłem, ale takiego jak to życiowego spełnienia to, to nie miałem.
Jako, jako kto? Przepraszam, że pytam, ale bo mi się wydawało, że ty matematykę kończyłeś, tak?
Nie, ma, jako informatyk.
Informatyk. Zrozumiałam, że matematyk, ale jako informatyk.
Tak.
Już, już, już.
Mhm.
Ja mam bardzo krótko, bo u mnie się praktycznie no, od ćwierć wieku nic nie zmienia.
Nudy, nudy, nudy.
Ten sam, nie, ale, ale właśnie nie mogę powiedzieć, że jest nuda. Um, mam tego samego męża. Dzieci z latami przybywało, skończyło się na trójce. Marzyłam o szóstce, ale trójka mnie dobiła. E, także e, zmieniam co jakiś czas pracę. Teraz pracuję w instytucji, gdzie przeliczam coś, której nazwy nie mogę wymienić, bo pani jej nie lubi. E, to co?
Emerytura. Policja.
No i generalnie praca, dom, rodzina, tak spędzamy czas.
Pani jest stypendystą tego urzędu, tak? Rozumiem.
A, no tak.
Uczestniczę czynnie w nauce moich dzieci, bo jedno teraz kończy, jedno pisze pracę magisterską, jedno skończyło egzamin państwowy w zawodzie czeladnik piekarnictwa, <laughs> a drugie zdało do trzeciej klasy. <laughs> Także to nuta, no. Nuta, którą, ale której ja nie ukrywam, że uwielbiam tą nutę.
No, fajne życie po prostu, spokojne.
Ja naprawdę takie, takie spokojne, wygodne, takie...
No właśnie, niektórzy mają szczęście, a niektórzy
Moja córka twierdzi, że nudne, ale, ale my z mężem tak nie uważamy.
Ja się boję. Jestem kurą domową od sześciu lat. Mam dom i ogród, tak.
No marzę o tym.
I się też nudzę, także nie jestem zabieganą kobietą, tylko taką, która ma czas wolny. I to wszystko.
No, to mi się podoba.
Ja bym chciała.
Ja też bym chciała takiego plażu.
E, już mam mówić? Ja obecnie, podobnie jak Magda, jestem w domu. Um, miałam okazję mieszkać bardzo długo za granicą i bardzo się cieszę z tego powodu, bo e, miałam okazję poznać mnóstwo ludzi z różnych kultur, z różnych krajów, różnych, różnych rodzajów ludzi i zobaczyć, jakie życie może być, jakie życie jest piękne. I tutaj na przykład opowieść Ewy, to y, czuję się szczęściarą, że miałam okazję poznać tak mnóstwo, mnóstwo tak interesujących ludzi, którzy mają tak ciekawe życie, ale nie tylko ciekawe, ale jak życie w ogóle wygląda, jakie, jakie życie pisze scenariusze, jakie historie przepiękne. I mm, od sześciu lat, prawie sześciu lat mieszkam w Polsce. Podobnie jak Magda, zajmowałam się najpierw budową domu, wykańczaniem domu, zadbaniem o to, żeby, mam dwóch synów, żeby chłopcy znaleźli swoje miejsce tutaj, żeby poczuli się dobrze i zas- zasymilowali się i mogli, zorganizowali swoje życie. W tej chwili jestem w takim momencie, że nie wiem, co dalej. Mam bardzo fajnego męża, bardzo fajnego. Każdy wolny moment staramy się zwiedzać świat, podróżować, wyjeżdżać i to nam daje dużo radości, dużo szczęścia. No i tyle, zobaczymy, co będzie dalej.
E, tak, chciałam powiedzieć, że po raz kolejny jestem na początku swojej drogi. E, tak, moja koleżanka, e, zresztą nie jedna, która właśnie mają piękne, cudowne życie, mówią, wiesz co, Ewka, e, twojego, z twojego życia, tych epizodów różnych, które cię, które cię dotykają, po prostu starczyłoby na kilka żyć. <laughs> Więc, że tak powiem, być może tak jest. Natomiast tak, mam cudowną, wspaniałą trójkę dzieci.
Całe mnóstwo różnych umiejętności. <laughs> Poprzez to, że tworzę, to też rozwijam się duchowo i poszukuję cały czas różnych duchowych rozwiązań. Na tym etapie mogę powiedzieć, że doświadczam cudów życiowych, też życzliwości, nie tylko ludzkiej, ale też takiego prowadzenia z góry, że nic nie dzieje się bez przyczyny, tak jak tutaj, jakby to powiedzieć, mówiliśmy i mówiliście. I cieszę się, mimo tego, że miałam zawahanie, czy tutaj dzisiaj przyjechać w kontekście swoich spraw rodzinnych, ale cieszę się, że tu jestem i cieszę się, że mogłam przed wami się nawet wypłakać. Dziękuję wam bardzo za to i przepraszam, że zajęłam tyle czasu, ale, ale, ale bardzo wam dziękuję za to. Także tyle.
Cześć, pozdrawiam. Jestem właśnie na spotkaniu naszym klasowym z liceum, trzydzieści lat po maturze, więc kupa czasu. Bardzo lubiłam moją klasę, byliśmy bardzo zżyci, bardzo dobrze się w niej czułam. Bardzo dobrze wspominam te wszystkie lata, znaczy te cztery lata tak naprawdę, które, w których byłam w liceum. Po skończeniu liceum oczywiście były studia. To już nie było to, co właśnie liceum, każdy tam był taki dla siebie. No i co? Teraz pracuję już kilkanaście lat. Przede wszystkim najważniejsza jest dla mnie teraz rodzina, mam męża i wspaniałego syna. No i w sumie tyle o mnie.
A co robisz?
Pracuję w banku. Zajmuję się kredytami hipotecznymi.
Niesamowicie cieszę się z naszego spotkania, z tego, że aż tak dużo nas się tutaj spotkało. trzydzieści lat to jest kawałek czasu, dużo rzeczy się wydarzyło. E, pewnie masę z nas nie pracuje tam, gdzie zgodnie ze swoim kierunkiem studiów. E, ja też w tej chwili jestem pszczelarką. E, bardzo się cieszę, że w ten sposób się zakończyła moja kariera. <laughs> Niesamowicie jestem wdzięczna losowi za tak wspaniałą szkołę i klasę. Jestem dumna z nas wszystkich. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Tak? Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać po trzydziestu latach e, po maturze, naszą kochaną klasą.
Ja w tej chwili mieszkam w Gliwicach, mam syna, który, można powiedzieć, po rodzicach jest inżynierem, jeszcze nie inżynierem, ale jest takim, ma techniczne zamiłowania od małego, a więc on studiuje na Politechnice. A ja pracuję w korporacji i można powiedzieć, że wykonuję zawód związany z moimi studiami. <laughs> Dziękuję.
Ania Rubik, Welkijak <laughs> kiedyś. Co robię? Pracuję. Jestem szefem działu doradztwa technicznego w firmie zajmującej się klimatyzacją, sanitarką, grzewką, instalacjami, czyli zupełnie niehumanistyczny kierunek. E, mam męża, bohatera, bo ze mną wytrzymuje, więc należy mu się medal. <laughs> Jeszcze, jeszcze mnie nie rzucił, więc jest okej. Mm, nie posiadam dzieci, ale od razu mówię, że to jest mój świadomy wybór i męża też, więc żeśmy się idealnie dobrali. E, ale staramy się rozwijać swoje pasje, zainteresowania. E, teraz od kilku lat naszą zajawką jest offroad. E, mamy dwa samochody terenowe. No mój jest akurat w warsztacie, ale właśnie w przyszłym tygodniu jedziemy na kolejną wyprawę. Mam nadzieję, że z niej wrócę, bo ostatnio one się kończą dosyć tragicznie. Więc generalnie nasze życie jest może nie sielankowe, ale takie fajne. Eee, powiem szczerze, jestem strasznie miło zaskoczona, bo bałam się, że nikogo nie poznam. Jednak trochę lat minęło, ale poznałam wszystkich. Pamięć nie jest taka zła, to też fajne. Eee, cieszę się, że ludzie jeszcze mają tyle energii, poczucia humoru, mają tyle ciekawych rzeczy do powiedzenia. To jest straszna radość się spotkać na jakiś czas i powspominać. Starczy?
Mhm. Cieszę się z naszego spotkania. Myślę, że wyglądamy wszyscy świetnie. E, Ja generalnie mam świetną rodzinę, wspaniałego męża, cudownego. Mam dwie wspaniałe córki. Jedna ma dwadzieścia cztery, druga szesnaście lat, a ja się wciąż czuję, jakbym miała lat dziewiętnaście. No, ten czas niestety mija nieubłagalnie. Pracuję, spełniam się zawodowo, pracuję w Funduszu Zdrowia. E, mam dwa kochane psy. Układa mi się życie, myślę, że dobrze, bardzo nawet bym powiedziała dobrze. Jestem szczęśliwa, jestem szczęśliwą mamą, jestem szczęśliwą żoną. Myślę, że tak zostanie. No w tym roku niestety zdarzyła się w moim życiu pewna tragedia. Pochowałam mamę w związku z kowidem. W związku z tym myślę, że już takich sytuacji już w moim życiu więcej nie będzie. No ale staram się cieszyć każdym dniem. Dzisiaj wyglądam jak wyglądam, generalnie chodzę na czarno, bo jest to dla mnie straszne przeżycie, nie potrafię się z tego otrząsnąć. No ale czas biegnie dalej, no i trzeba żyć. E, szkołę wspominam szczególnie z tego momentu, kiedy był Dzień Nauczyciela.
I podarowaliśmy naszym paniom e, szczególny prezent w tym dniu. Pani Uli i pani Ewie. Podarowaliśmy wtedy kury. E, no i zresztą była, była to fajna sytuacja, bo te kury chodziły po całej klasie i to tak szczególnie, <laughs> szczególnie zapamiętałam. E, fajnie, że się spotykamy, fajnie, że wszyscy jesteśmy, że żyjemy jeszcze i mam nadzieję, że te spotkania będą cały czas, co pięć lat i zawsze w tym samym gronie, oby jak najdłużej.
Może być.
Grzegorz Sibiga z klasy ogólnokształcącej, oczywiście Norwid. Jesteśmy na spotkaniu klasowym, trzydzieści lat po maturze już upłynęło. Rewelacyjna klasa, rewelacyjni nauczyciele. Co pięć lat mamy świetnego organizatora, naszą przewodniczącą Urszulę, ponieważ od momentu matury co pięć lat się spotykamy w Tychach. Zawsze mniej więcej w maju, w czerwcu, um, przez ten, po tym czasookresie pięciu, pięcioletnim. Zawsze przychodzi większość klasy, zawsze mamy o czym z sobą po-, porozmawiać. Ciekawe jest również to, że widzimy się co kilka lat, więc widzimy również, jak się, jak się, ym, zmieniamy. Same wspomnienia z liceum rewelacyjne. No, można powiedzieć z takiej górnej półki, że to liceum nas uformowało. Dlatego tym bardziej dziękuję, że są dzisiaj z nami nasze znakomite nauczycielki z języka polskiego. Urszula, pani Urszula Sojka, matematyka, pani Danuta Brzezińska i nasza wychowawczyni pani, pani Banaś. Bardzo ważne, e, dla nas, e, spotkanie tych osób, które miały taki wpływ na nas. A jeśli chodzi o mnie, jestem prawnikiem, wykonuję zarówno zawód adwokata, jestem wspólnikiem, partnerem w jednej z większych polskich kancelarii, a równolegle pracuję w Polskiej Akademii Nauk, w Instytucie Nauk Prawnych. Jestem stanowiskowym w tej chwili profesorem i kieruję Zakładem Prawa Administracyjnego. Dziękuję.
Już. Nazywam się Przemek Darecki. E, siedzę w pierwszej ławce. Ciągle nie uważam. Na lekcjach nie słucham nauczycieli, tylko czytam książki. Wyrwany z czytania książek udaję, że wszystko słuchałem. Czasem przechodzi, czasem nie przechodzi. E, z przedmiotów, w których mi nie idzie, a nauczyciele są litościwi, siadzają mnie w ostatniej ławce. E, wtedy nie muszę nic robić. E, staram się zdać jakiś, jakąś klasówkę, zasłużyć na trójkę e, i bardzo to doceniam, bo No trudno być dobrym ze wszystkiego w życiu, więc lepiej sobie wybrać. Um, myślę, że miałem szczęście w liceum, bo e, spotkałem grupę ludzi, która, z którą spotykam się z przyjemnością po trzydziestu latach, e, którzy mnie zawsze ciekawili. Nawet to, że spotykamy się co dziesięć lat czasem, jest taki odstęp czasu i mówią o sobie, mówią, coś im się przytrafiło, to jest takie e, łatwiejsze do em, zaakceptowania z punktu widzenia upływu czasu, własnego upływu czasu. Bo człowiek codziennie, jak jest w biegu, to nie zauważa czasu, który upływa, ale jak przychodzi raz na dziesięć lat i spotyka się z ludźmi, z którymi spędził cztery lata pod rząd, w fajnych miejscach, na wycieczkach, w sytuacjach przyjaźni, konfliktu, miłości, nienawiści i tak dalej, ale był z nimi przez cztery lata, to jest trochę jak rodzina. I możliwość spotkania się jednak w takich interwałach czasowych powoduje, że um, no, człowiek jest w stanie cofnąć się w czasie. Jak zamknie oczy i przypomni sobie jakieś wydarzenia ze szkolnej ławki, które były istotne, to po prostu czuje się znowu jak ten nastolatek, tak? Co tu dużo ukrywać. Więc jako nastolatek czuję się świetnie. Nie mam ograniczeń żadnych mentalnych pod tym względem. Bardzo doceniam to, że miałem zachowanie wyróżniające. Pani profesor Banaś, dzięki. Naprawdę to jest... Mój ojciec pisał regulamin szkoły. To jest taka rzecz, którą bardzo często opowiadam. Dzieciom swoim wszystkim opowiedziałem a propos niechodzenia do szkoły, bo żadne moje dziecko nie lubi chodzić do szkoły. Myślę, że to jest, że to jest dziedzictwo D D N, czyli dorosłe dziecko nauczyciela. Moja mama jest polonistką emerytowaną, odcisnęła olbrzymie piętno na mojej psychice i życiu. Do tego stopnia, że ja nie chciałem odciskać takiego samego na, na życiu moich dzieci. I no, oczywiście po cichu, żeby nikt nie słyszał, mówiłem, tatuś też uciekał z lekcji. Tatuś też nie lubił chodzić do szkoły. E, tatuś nigdy nie miał paska na świadectwie. Ale ten okres był dla mnie naprawdę szczęśliwy. E, I wracając do pani profesor wychowawczyni, jestem niezmiernie wdzięczny za ocenę wyróżniającą z zachowania w trzeciej klasie liceum, bo miałem wtedy największy okres absencji w szkole. A ponieważ mój tata pisał regulamin, to jest wyraźnie było napisane, że siedem, siedem godzin nieusprawiedliwionych nieobecnych to jest jedna, jeden stopień w dół z zachowania. A ja miałem trzysta sześćdziesiąt godzin nieobecnych, z czego miałem sto usprawiedliwionych. I pani profesor tak zawisła głosem, Dorecki zachowanie. Wiesz, tu reprezentujesz szkołę w koszykówce, w piłce ręcznej. No nie mogę ci dać wzorowego, wyróżniający. To był taki moment piękny, po którym panią profesor zapamiętałem na całe życie i taki moment mocy.
Czym się teraz zajmujesz?
Proszę? Czym się teraz zajmuję? Eee, zajmuję się zmienianiem swojego życia generalnie, czyli mm, staram się odszukać sens swojego życia, nawet go już trochę odnalazłem. A teraz staram się uporządkować cały bałagan, który zrobiłem ja i nie tylko ja w moim życiu i nie tylko w moim, dlatego że tego sensu nie znałem. Tak z grubsza. Natomiast żona mi tutaj bardzo mocno ułatwi puentę, bo zacytuję ją, ona jest teraz na warsztatach związanych z dojrzewaniem wewnętrznym i osoba prowadząca pewne zajęcia powiedziała tak: człowiek w życiu ma tylko dwa problemy i aż dwa problemy, a nazywają się ojciec i matka. I każdemu życzę rozwiązania tych dwóch problemów w życiu.
Słuchajcie, to, było, to był dowcip, w którym naprawdę zostało zbudowane napięcie.
Bez tych wstępów.
Tomek zadał pytanie. Co to jest? Chodzi po kapie i sapie. I wszyscy tak nie, bar nie bardzo wiedzieli, o co chodzi naprawdę.
Mieli nadzieję, że nie najgorsze.
Tak, tak.
Nie, nie, nie o najgorsze.
I pa, pani Banaś jako pedagog, który prawda, e, powiedziała...
Próbuję zmiękczyć.
E, no Tomku...
No nie wiem. Jaka odpowiedź? No nie wiem, nie wiem. Trudne.
Na co Tomek z rozbrajającym uśmiechem powiedział: plemnik turysta.
Ale, ale później było wyparcie z pamięci.
No to jeżeli,
To był dowcip z opóźnieniem, bo się śmiali wszyscy, tylko nie w klasie.
jeżeli chodzi o zasady pani Banaś, no to muszę zdradzić.
I, I wtedy mój syn był na pierwszym roku i on też z nami pojechał na Babią Górę. Tam są nawet zdjęcia tam.
My byliśmy w Ujsołach. My byliśmy w Ujsołach wtedy z panem Krzysiem.
Słuchajcie, kronika jest tutaj wystawiona.
Ale potem... Bo, bo, bo to było rzeczywiście wtedy
Odważne. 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 Ale nie było odważne, było odważne. Jeszcze się udało na to.
Ale, ale fajnie, dobrze. Nic się złego nie stało.
W Pieninach byliśmy.
Nie jest, bo to była noc. I rano okazało się, że tam były kwiaty całe zdeptane. I właścicielka przyszła i wrzeszczała, że wszyscy, co za młodzież, zdeptała jej cały ogród.
Nie ja byłam.
Bardzo nieprzyjemna sytuacja.
Ale to ja też to wyparłam z pamięci.
Tak, tak, tak.
W domu.
Oko, a, to.
Największa zmiana nie.
Jakbyś mi Marysia podała tę kapustę z panią. Czy ty bez mięsa, czy się po prostu nie dorwałeś?
Klasa D, bardzo fajna od samego początku. Były przeróżne sytuacje, ale nigdy nie było żadnego takiego chamstwa między nimi. I ja sobie to cenię, że to wycieczki były udane i na Babiej Górze byliśmy. Wybrałam czerwony szlak i potem jak wyszliśmy wszyscy na szczyt, to sobie pomyślałam, że jestem nieodpowiedzialną przewodniczką.
Ale oni powiedzieli, że odważną.
Ale, ale bardzo, bardzo mi miło, że jestem zaproszona na spotkanie. To chyba jestem tutaj na trzecim takim spotkaniu. No i dobrze. Daj Boże, żeby jeszcze było następne za kilka lat.
Pantomimie mogę grać, jak chcesz. Z taką klasą to
No. Czy to była fajna klasa?
Super klasa, klasa, która ścisła. Oni nie wiedzą o tym, ale to byli ścisłowcy, którzy byli przeze mnie organizowani w trakcie czterech lat, przygotowywani do ścisłych kierunków i się udało.
Ja zawsze myślałam, że to byli humaniści.
Bardzo zdolna, ścisła, logicznie myśląca klasa.